Nowoczesne, potrzebne w tym rejonie gminy schronisko powstało w obiekcie byłej szkoły. Długo zastanawiano się, na jakie cele go przeznaczyć. Rozważano choćby budowę mieszkań socjalnych, jednak po prześledzeniu regionalnego programu operacyjnego okazało się, że gmina skorzystać może ze środków na budowę właśnie schroniska młodzieżowego.
Jest to teren turystyczny naszej gminy, bardzo piękny. Mamy nadzieję, że to schronisko będzie służyło dobrze właśnie młodzieży szkolnej i nie tylko szkolnej.
Obiekt już pełni swoją rolę. Właśnie odjechała po czterodobowym wypoczynku kilkudziesięcioosobowa grupa młodzieży licealnej z opiekunami.
Była to niedługa wizyta czterodobowa młodzieży licealnej z różnych zakątków Polski, z Krakowa, z województwa dolnośląskiego, z Pomorza. Właśnie jesteśmy na etapie sprzątania placówki, aczkolwiek to sprzątanie jest zawsze przyjemne po takich miłych i sympatycznych gościach.
Pod względem komfortu schronisko to właściwie bardziej przypomina hotel. 8 z 14 pokoi wyposażonych jest w łazienkę, 5 pozostałych ma do dyspozycji węzeł sanitarny na korytarzach. Całoroczny obiekt przystosowany jest do potrzeb osób niepełnosprawnych. Na terenie placówki znajdują się także dwie samoobsługowe kuchnio-jadalnie w pełni wyposażone w sprzęt kuchenny. Jest pracownia komputerowa oraz sala konferencyjna.
Standard tego schroniska jest wysoki. Mamy 5 pokoi jednoosobowych, w tym jeden apartament.
Cały koszt inwestycji to 2 miliony złotych, z czego ponad połowa pochodziła z dofinansowania. Obiekt posiada dużą, jeszcze niezagospodarowaną przestrzeń 20 arów wokół. Tam znajdzie się mini plac zabaw dla najmłodszych, sala dydaktyczna na świeżym powietrzu, boiska do gier zespołowych oraz miejsce na ognisko.